Cześć, witam Was na kanale Kraina Zabawek. Dzisiaj pokażę Wam lalkę Barbie, a będzie to Stacie na Safari od firmy Mattel. W zestawie znajdziemy oczywiście lalkę Barbie Stacie oraz uroczą malutką małpeczkę. Stacie razem ze swoimi siostrami postanowiła ratować zwierzątka na safari. Stacie dla własnej wygody uczesała się wysokiego kucyka, dzięki czemu włoski nie będą jej przeszkadzać. Dodatkowo ma makijaż w kolorze niebieskim, a usteczka ma w kolorze różowym. Rękawki jej bluzki są w kolorze różowym, a dalsza część ozdobiona jest pomarańczowymi plamkami, które nieco przypominają żyrawkę. Dalej widzimy niebieski pasek z ozdobnym serduszkiem i łańcuszkiem. W rączce trzyma ona mapę, na której robi notatki czy też jakieś zapiski. Ubrała na siebie bardzo wygodne szorty, a na nogi założyła różowe buty, które również na pewno są bardzo wygodne. Małpka, jak widzicie, jest bardzo sympatycznym zwierzątkiem, ma uroczy zakręcony ogonek oraz bardzo sympatyczny pyszczek. Cała jest w kolorze ciemnego brązu. Jestem przekonana, że Stacie wraz ze swoją uroczą małpką Wam się spodobała. Laleczka jest naprawdę urocza. Jej małpka oczywiście też nas nie zawiodła. Ja zapraszam Was do lajkowania filmików oraz do subskrypcji kanału.